Witajcie kochani, zapraszam Was do wykonania ze mną laurki na Dzień Nauczyciela w kształcie takiej uroczej, kolorowej kredki z ukrytymi życzeniami. Potrzebne produkty przed chwilą mogliście zobaczyć na ekranie, no i zaczynamy. Na początek wybrałam sobie tutaj taką brązową, twardą kartkę z bloku technicznego, z której wyznaczam dość wysoki prostokąt, bo o szerokości dziesięciu centymetrów, a wysokości szesnastu centymetrów. Następnie u góry wyznaczam sobie jeszcze jeden nad nim jakby drugi prostokącik o wysokości dziesięciu centymetrów, no i dzielę sobie go na dwa prostokąty. Ten na dole ma centymetrów szesnaście i szerokość dziesięć, a ten u góry ma dziesięć centymetrów szerokości i wysokość dziesięć, więc taki kwadracik na prostokącie nam wyszedł. Ten górny kwadrat, jak widzicie, podzieliłam na pół i stworzyłam w środku trójkąt równoboczny. No i teraz wycinam sobie ten mój stworzony domek, kredkę, zwał jak zwał. I to będzie podstawa naszej laurki. Następnie wybrałam wzorzysty papier, z którego wyznaczam sobie prostokąt o szerokości dwunastu centymetrów, e, wysokości szesnastu centymetrów, tak jak ten pierwszy prostokąt wyznaczony na brązowym papierze przed chwilą, z tym, że tutaj jest ten prostokąt szerszy o dwa centymetry, ze względu na to, żeby stworzyć taki efekt zaczepienia, taką zakładkę, którą za chwilę będziemy zaginać pod spód. No i tak jak mówiłam, szesnaście centymetrów wysokości, dwanaście szerokości, no i ten powstały prostokąt zwężam o centymetr po lewej i po prawej stronie, żeby stworzyć właśnie takie centymetrowe boki, które mogę zagiąć pod spód, pod ten prostokąt, żeby następnie przykleić go na tym brązowym papierze, z którego wycięłam przed chwilą podstawę mojej laurki, czyli ten brązowy ołóweczek. Teraz górną krawędź dzielę centralnie na pół, na środku połowy przystawiam cyrkiel, no i na tej szerokości dziesięciu centymetrów od środka podzielonego tego odcinka na połowę tworzę sobie połowę koła cyrklem. Będzie to taki łuk, który również wycinam. Jak widzicie, ja te moje centymetrowe boczki, które przed chwilą pozostawiłam po bokach mojego prostokąta, Delikatnie ścinam na kantach, żeby później nie wystawały mi, kiedy zagnę je pod spód tego mojego kształtu. No i ten łuk, który przed chwilą zrobiłam cyrklem, też wycinam, jak widzicie. No i zaginam boczne krawędzie, o których już wcześniej wspomniałam, że są one potrzebne do przyklejenia tego kształtu do tej brązowej wcześniej wyciętej kredki, żeby mi tutaj u góry spod tego łuku wyciętego nie wystawały. Obracam sobie na drugą stronę kartkę, no i wycinam te wystające elementy tutaj u góry, żeby nie było ich widać. I to będzie ta kieszonka, w której będą schowane życzenia. Przykładam, fajnie mi tutaj wszystko pasuje. W międzyczasie rozklejam powolutku klej na gorąco. Z czerwonego papieru, ja tutaj wybrałam akurat arkusz piankowy, ale możecie wybrać blok techniczny czy rysunkowy. Wycinam trójkącik, który posłuży do stworzenia rysika. No i e, dodatkowo wycinam sobie jeszcze taki niewielki łuk z tego samego czerwonego papieru, który będzie tworzył kieszonkę, taki uroczy dodatek na tej mojej kredeczce. Zaczynamy sobie czyścić już tę moją kredkę, e, tworzyć liściki, które będą schowane w środku w tej kolorowej, wzorzystej kieszonce. Po prostu wycinam sobie cztery takie same prostokąty z białego papieru, koniecznie z kartki z bloku rysunkowego, żeby łatwo nam było zwinąć potem ten liścik w rulonik. Na liścikach piszę dowolne podziękowania dla nauczyciela. Możecie napisać te, które ja napisałam, ale życzę Wam, żebyście, radzę Wam, żebyście napisali życzenia od serca, czyli to, za co Wy tak naprawdę dziękujecie Waszemu ulubionemu nauczycielowi, bo każdy z Was pewnie jest wdzięczny za coś innego. Możecie tych liścików oczywiście zrobić mniej, możecie zrobić więcej, to już w zależności od tego, no ile tych informacji tam w środku chcecie zawrzeć. Kiedy wszystkie liściki są już gotowe, będę sobie powolutku e, zawijać już w rulony te moje białe karteczki z napisami. Przygotowałam cztery kawałki, mniej więcej takie same e, włóczki. No i na razie odrzucam te liściki na bok, bo postanowiłam najpierw skleić sobie te moje elementy kartki w całość. Jak widzicie, mój czerwony rysik już jest przyklejony, kieszonka na ten ołóweczek również już ląduje na swoim miejscu. No i teraz na tych zakładkach, na tych centymetrowych bocznych paseczkach mojego wzorzystego papieru nakładam klej na gorąco. No i za te właśnie zakładki dociskam sobie do tego mojego brązowego ołówka, do tej kredeczki, ten mój wzorzysty papier, czyli tę kieszonkę. Kiedy klej już zaschnie i mam te boczne krawędzie przyklejone, od dołu nakładam w środku między tymi dwoma papierami cienką linię kleju, no i zaciskam. E, teraz mamy tę kieszonkę już szczelną, nic tam dołem nie wypadnie.
Tutaj troszeczkę mi brązowego papieru z boku wystawało, więc docięłam delikatnie tę krawędź, żeby idealnie pasowała do czerwonego papieru. No i czas na zwijanie naszych liścików wcześniej już przygotowanych. Zwijam sobie każdy z nich w rulon, a następnie zawiązuję przygotowaną wcześniej włóczką w wybranym kolorze po prostu na kokardkę. Taki sznurek, taką włóczkę możecie też zamienić na wstążkę w wybranym kolorze. Postanowiłam stworzyć jeszcze z tego samego sznurka, którym zawiązywałam ruloniki, małą kokardkę, którą przyklejam odrobiną kleju na gorąco po boku mojej kieszonki. Dodało tu takiego uroku. Myślę, że wygląda to teraz bardzo ładnie, o wiele lepiej niż bez tej kokardki. Na tym wolnym kształcie, na tym wolnym elemencie brązowego papieru wyznaczam sobie linię, wzdłuż których prowadzę jeszcze napis nawiązujący do tego, żeby te rulony zawinięte sznureczkiem i zawiązane na kokardkę otworzyć, no i przeczytać, co tam w środku w nich się kryje. Na początek oczywiście rozpoczynam szkic ołówkiem, a następnie, kiedy już wiem, że napis zmieści się tam, gdzie zmieścić się powinien, poprawiam sobie go czarnym pisakiem, a niepotrzebne ślady ołówka wymazuję gumką do mazania. Teraz już tylko pozostaje umieścić nasze liściki, nasze ruloniki z białego papieru w kieszonce naszej kredki. No i nasza kartka jest już gotowa. Zostawcie łapkę w górę, jeśli ten pomysł Wam się spodobał. Liczę na to, że wykonacie go razem ze mną. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. No i wpadnijcie tam po więcej inspiracji na takie ręczne robótki, kartki i inne D I Y z papieru i nie tylko. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Pa, pa!